Dzień dobry Państwu. Jeszcze raz witam, tym razem w domu. Chcę pokazać moment ważenia arbuza, bo wszyscy ciekawi są, ile ten potwór waży. Na oko to pięć kilo przynajmniej. Niestety na tej wadze co ostatnio był ważony, nie da się zważyć, bo to jest za duży ciężar. Pokazuję więc tutaj, że waga jest wyzerowana. W tej chwili zostanie położony na wagę. Zobaczymy, jaka jest masa tego arbuza. No już leży na wadze. Patrzymy na podziałkę. Nie wiem, czy przy tym świetle Państwo zobaczą wagę, ale chyba już mi się udało odpowiednio najechać. Tak jak widać, siedem kilogramów dziewięćdziesiąt dwa deko. A więc jest to potwór w świecie arbuzów. Taki arbuz został wyhodowany właśnie w tym ogrodzie, tajemniczym ogrodzie, o którym wcześniej mówiliśmy. Za chwilę będzie arbuz pokrojony. Zobaczymy, jak wygląda wewnątrz. Czy jest różowy, czy, czy, czy po prostu jak się prezentuje. W międzyczasie może powiem właśnie, co zostało zrobione z papryczką chili, o której też ostatnio był nagrany film. Właśnie ta papryczka już została odsączona i sok został, sok został przefiltrowany przez sitko
Zdejmij z wagi.
i w tej chwili już te,
Ja wezmę.
te składniki papryczki chili są zabezpieczone. Także jest to dobry sposób zabezpieczenia właśnie warzyw przed niszczeniem. W tej chwili patrz, patrzymy, jak jest krojony arbuz. Za chwilę będziemy mogli go podziwiać w środku. Przy okazji dziękuję za komentarz Marco Polo. Bardzo dziękujemy tej firmie, która właśnie zainteresowała się naszym filmem Arbuz w Polsce. No i ciekawi jesteśmy, co w środku. Czy jest dojrzały, czy jak wygląda wewnątrz. W tej chwili spróbuję Państwu pokazać, jak wygląda w środku. Chyba wygląda, jak tutaj ktoś mówi, całkiem dobrze. Te nasionka to one po prostu taki mają kolor już po dojrzaniu. Trudno, żeby one tam takie były, jak w tych arbuzach, które my kupujemy. No tego miąższu jest mnóstwo. Także myślę, że cała rodzina będzie mogła się tym arbuzem pożywić. Tak jak powiedziało Marco Polo, nieważne czy różowy, czy nie różowy, ważne, że wyhodowany właśnie samodzielnie i ekologiczny. Zobaczymy jeszcze po przekrojeniu na jedną połowę, jak będzie wyglądało to dalej.
Jest tak duży, że trudno się go kroi, także proszę o cierpliwość. Ale już jest przekrojony. Tak widać to wygląda wewnątrz. Myślę, że wyhodowanie takiego arbuza w naszych polskich warunkach jest nie lada sukcesem. Jeśli on osiągnął prawie wagę siedmiu kilogramów, także jest to prawie osiem kilogramów, to jest to naprawdę dobry rezultat. Dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do hodowania arbuzów w Polsce. Dziękuję serdecznie. Życzę wszystkiego dobrego.